Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Darkest Dungeon. Muszę powiedzieć, że miałem przed chwilą jakieś problemy z programem do nagrywania, ponieważ nie chciało mi e, rozpocząć po prostu e, nagrywania, ale z tego co widzę musiałem po prostu zresetować komputer. No nie wiem, coś się chyba z tą, e, bo ja nagrywam przez tą e, Nvidia, coś się chyba tam po prostu e, lekko mówiąc zawiesiło, ale udało mi się to już na szczęście opanować. <clears throat> I moi drodzy, w dzisiejszym odcinku myślę, że pójdziemy sobie na kolejnego bossa. I to będzie syrena w zatoce. Tylko teraz tak myślę nad drużyną, którą mógłbym sobie skompletować na moje wyjście właśnie do zatoki. <clears throat> I tak się zastanawiam właśnie, kogo by to sobie można było wziąć. Jakąś taką fajną drużynę bym sobie wziął. Tego pana bym sobie na przykład wziął, tego pana bym sobie mógł też wziąć. Yy, Sikona bym sobie mógł wziąć na przykład. Też by nie było głupie. I tego pana bym sobie mógł wziąć na przykład. No i to by myślę była nawet spoko drużyna, żeby sobie udać się do tej yy, zatoki. Myślę, że naprawdę można by było yy, tą drużynką sobie coś takiego przyjemnego w miarę zdziałać i nie byłoby <laughs> aż takich mega dużych feli. Tylko teraz tak, co ty panie masz? Ten panie ma... Yy, co ja mam u ciebie ustawione? Aha, ja mam u ciebie ustawione to. Dobra, czyli ty możesz tak naprawdę yy, na spokojnie odgrywać tą rolę. I teraz tak, rozdamy sobie na sam początek trinkeciki, czyli standardowo do tego pana dajemy to. Hmm. <clears throat> Ile by ci to H P zabrało? Oj, dużo by ci to H P zabrało. Bardzo dużo by ci to H P zabrało. Nie, nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Czy to, tobie się to przyda? Tobie się to, to raczej nie przyda. No, ty nie masz żadnych takich skilli, które by yy, były jakieś takie... Yy, pod ogłuszenie to ci pewnie dam, chyba. No, to ci mogę dać. Yy, to bym też komuś dał, tylko nie wiem za bardzo, Sikonowi bym mógł to dać w sumie i bym dał to. O, nie byłoby to głupie. Temu panu natomiast bym mógł dać yy, to, to by mu zwiększyło szybkość. A ty, panie, czy ja mogę tobie coś dać tak naprawdę? Nie. Temu panu damy to. O. Temu panu damy to. Tak. Nie. <laughs> Jeszcze inaczej. Yy, temu damy to, na pewno. Sikon już ma i temu panu damy ten kamyczek szybkości. To jest fajny, fajny, fajny bardzo, yy, trinkecik. Myślę, że na pewno się przyda. I my drodzy, myślę, że możemy sobie już na spokojnie yy, udać się do tej naszej yy, zatoki. Tylko teraz tak. Tak się zastanawiam. Hmm.
Myślę, czy Sikonowi nie zmienić pewnego skilla. Czy zmienić, może nie o tyle zmienić, co mu dopiero co wykupić. I ja bym mu zamiast tych strzałek z koronawirusem wrzucił to. I myślę, że to by powinno się w miarę sprawdzić, bo jak tak patrzę, to chyba na nic innego oprócz bossa mi się nie opłaca iść, szczególnie że to jest też fajny artefakt. Bardzo fajny, bo praktycznie z tego co widzę, on nam daje same bonusy, więc yy, uważam, że naprawdę fajny artefakt ta pięcze, pie, pieczęć męczennika, więc warto by ją sobie było zdobyć. Yy, I standardowo opening na średnią wyprawę. Ja muszę powiedzieć, że syreny jako tako yy, za bardzo nie pamiętam. Yy, nigdy tam pamiętam jakoś właśnie zatokę tak najmniej robiłem. Najwięcej robiłem właśnie do Kniei chodziłem w moim graniu i chodziłem też bardzo dużo razy do yy, ruin. A jeżeli chodzi właśnie o te norowiska i zatokę, to najmniej z tego co pamiętam. Yy, co tuż mogę powiedzieć? Ostatnio też rzadko nagrywam. Nie wiem czemu, po prostu mam jakiegoś takiego lenia w dupie jak zwykle. Ale planu- planuję... A dobra.
My lofty position wasn't always accompanied by the fear of office. And there was a time when I could walk the streets or raise a glass in the tavern without concern for molestation. Faithful as the tide, one precocious village waif made it her hobby to shadow my every errand. It was charming then, troublesome later. I always wondered what became of the unfortunate little waif.
Yy, tak, co ja mówiłem? Dawno niestety nie nagrywałem. Yy, miałem po prostu jakiegoś lenia w dupie i nie chciałem się po prostu nagrywać. Yy, ostatnio zacząłem bardzo dużo grać z moim yy, kolegą Michałem, bardzo go pozdrawiam, jeżeli to ogląda. Yy, dużo ostatnio właśnie bardzo gramy w yy, Zombie Mode'a w Call of Duty Black Ops. Yy, wiem, że jest dosyć stara część, jeżeli chodzi o Call of Duty, ale uważam, że jest naprawdę warta uwagi i ten tryb zombie był jakby chyba takim pierwszym trybem zombie, który wprowadziło w Call, Call of Duty ogólnie.
As the wind falls, upbeat hope blossoms.
Eee, oczywiście mogę się mylić, jeżeli się mylę, to proszę mnie bardzo serdecznie pozdrawić w komentarzu, e, po, znaczy pozdrowić, ja mówię, e, poprawić w komentarzu. Eee, ja sobie na pewno z wielką chęcią to przeczytam, no bo wiadomo, mogę się pomylić.
Press this advantage. Give them no quarter.
A będę też bardzo szczęśliwy, jeżeli ktoś coś napisze w komentarzu. E, ogólnie to też myślałem, żeby w jakiś sobie sposób, nie wiem jeszcze w jaki muszę to ogarnąć, ale zrobić jakiś taki outro, no bo intra mi się za bardzo nie chce wrzucać.
The light, promise of safety.
Może bym pomyślał nad jakimś intro, musiałbym sobie sprawdzić na pewno jakiś taki programik do robienia tego. Muszę poszukać po prostu na YouTubie, pewnie na YouTubie są praktycznie poradniki do wszystkiego, więc myślę, że do takich rzeczy też będą. I to by nie było naprawdę mm, głupim pomysłem.
Their formation is broken.
A w sumie bez różnicy. I tak by wyszło na to jedno i to samo, jeżeli o tamto chodzi.
Maintain the offensive.
Zabijesz? Nie zabijesz, szkoda.
E, ale ty... A, chuj, myślałem, że ci się uda. No niestety. siedem, krwawienie, nie ma krwawienia, a ty? osiem. Okej. Nie jest tak źle w sumie. Szczególnie, że teraz nasz <laughs> zajebisty healer, który leczy za jedno H P, będzie miał turę. Nieważne.
Obliterated.
Sikon jak zwykle całe życie napierdala. Kosmiczne obrażenia. Dawaj go.
Decimated.
Doskonale. No i jedziemy dalej. <clears throat> Nawet nie wiem, powiem wam za bardzo co mówić. Nie jestem przyzwyczajony do nagrywania o tej porze, ponieważ yy, muszę powiedzieć, że w tym momencie nagrywam odcinek o godzinie, yy, już wam mówię, której dokładnie, siedemnastej dwadzieścia cztery. Ja zawsze nagrywam odcinki właśnie jakoś tak w nocy, gdy wszyscy moi domownicy już śpią. Ale jako że w tym momencie nie ma nikogo u mnie w domu i jestem praktycznie sam, to postanowiłem, że kurwa, że głupim pomysłem, yy, nie głupim pomysłem było po prostu nagrać sobie teraz na spokojnie odcinek i zobaczyć, jak to będzie wyglądało o tej porze.
A timekeeper fall beyond one's belief.
Yy, jak to wygląda na ten moment? No, jestem troszeczkę jakiś taki podmulony.
Continue the onslaught.
Nie wiem, czy to po prostu yy, z nieprzy-, nieprzyzwyczajenia o nagrywania, do nagrywania o tej porze.
Destroy them.
Devdor? Nie ma unik. Kurwa, healerze jebany. Nasz kochany. Ulecz go, kurwa, bo makabra.
Eradicated.
Nasz healer? Jak tam nasz healer? U, dobra, nasz healer się popisał w tym momencie, uleczył za trzynaście punktów H P, więc jest to naprawdę bardzo ładny wynik według mnie.
Destroyed.
Ty dostajesz też bonus do szybkości, fajnie, bardzo fajnie. O, kill-offem. Kill-off się też, myślę, przyda, jest też fajną umiejętnością, ponieważ ona będzie mogła po prostu atakować pierwszą osobę z brzegu. O, pięknie.
Annihilate.
O, obrażenia zadajecie kosmiczne, panowie. I, i panie w sumie. Więc bardzo fajnie, na pewno się to przyda. Powiem szczerze, że właśnie yy, postacie takie jak właśnie ten trędowaty, oprych, hiena cmentarna, okultysta to są jedne z moich ulubionych postaci, jeżeli o to chodzi. Bo naprawdę yy, no, biją niezłe obrażenia, jeżeli chodzi o to. Mm, może bym wziął zamiast... Ile to mi da złota? Nie, dobra, wezmę tak może. No. Niepotrzebnie kupowałem te bandaże, rzadko bardzo je używam, ale no dobra. Mam plecaczek. W plecaczku jest coś wartościowego. Mam stronę z dziennika.
Glittering gold, trinkets and baubles.
Yy, podeptany dziennik.
Paid for in blood.
A tego nie czytałem. Walczyliśmy w wschodniej galerii, na której ścianach wisiało, yy, wisiały portrety naszych przodków, objętych, yy, ob, obojętn, obojętnych świadków tej rzezi. Al-Hazred, gorąca głowa w naszym orszaku, poważnie przebił szeregi wroga.
Boleśnie odczuwam jego nieobecność, nawet gdy przypominam sobie, jak splugawiłem swe spodnie na widok jego ciała padającego bez życia na podłogę. Z ust nieszczęśnika lała się krew, a jakiś okrutny nóż zmienił jego płuca w krwawą miazgę. A jednak udało nam się odnieść zwycięstwo, więc maszerujemy dalej. To jest druga strona z czterech. Czy ja cię chcę brać? On tak średnio bym powiedział, bo nie mam za bardzo na siebie miejsca. Że mógłbym w sumie za hajs brać to, ale... Dobra, wezmę za to może. Jebać to. Wezmę tą jedną stronę dziennika. Obiecałem sobie w sumie w poprzednich odcinkach, że będę brał tę stronę dziennika, szczególnie, że tam na brak pieniędzy jakoś nie marudzę w tym momencie, jeżeli chodzi o naszą gierę. <laughs> O życie codzienne już jest troszeczkę inaczej. No ale zobaczymy. Hmm, Syrena będzie pewnie tutaj. Więc myślę, że gdzieś tutaj sobie zrobimy obozowisko, albo może tutaj. Zaraz zobaczymy, jak to będzie z H P stało i ogólnie naszymi postaciami. No, ale na razie nie idzie źle, muszę powiedzieć. Jest spoczko. Mamy skrzynkę. Czy ja chcę tę skrzynkę otworzyć? Chcę. Nic w niej nie ma, no trudno. Idziemy dalej. Tutaj będziemy walka na pewno. O, jest tych czterech panów. Ale im zaskoczenie wlazło, więc może nam się uda zabić naj... przynajmniej kilku. O, pięknie.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Pierwszy już poszedł. Doskonale. To teraz tak. Yy, dawaj strzał rozpryskowy. Kurwa, czemu ty z tego budujesz cały czas, ty downie? Dobra, weź go ulecz. Bo nie opłaca się bić od ciebie, tak naprawdę. A ty spróbuj ich zabić. Dobra, dwóch naprawdę sprzątnęliśmy, więc spoko. Zostało jeszcze dwóch. Harpun, czy tobie nałoży krwawienie? Nie nałożyło ci. To nakłada chyba krwawienie, z tego co pamiętam. Nie, też nie nakłada. To ja nie pamiętam już tak naprawdę, co nakłada krwawienie. Yy, dobra, ty tego przyciągnij. Dobrze, super. Yy, teraz tak, teraz Sikon. Yy, weź walnij tego. Super, zrobiłeś go doskonale. O, super. No, teraz trafiłeś w sumie, ale nie chciałem, żebyś trafił. Yy, dobra, yy, wody święconą na pewno nie chcę zużywać, ale w sumie to tysiąc dwieście pięćdziesiąt.
As victories mount, so too will resistance.
Oj, to bym wziął. Wziąłbym za kluczyk może, co? No, kluczyk mogę wziąć. Wody święconej nie chcę wyrzucać, woda święcona się na pewno przyda. O, nawyk mu ten yy, usunęło. Fajnie. Chyba, tak? To jest negatywny nawyk? Bojaźń Boża. Nie pamiętam, co to robiło nawet, ale dobra. Wpadł zwiadł. Zwiad znaczy się. Jezu, jak mi się język dzisiaj plącze. W sumie zawsze mi się plącze język na odcinkach i praktycznie w każdym odcinku mówię, jeju, jak mi się język plącze, a mi się w każdym odcinku plącze język, więc to jest po prostu chyba jakaś yy, <laughs> wrodzona pląta, wrodzone plątanie się języka, można to tak nazwać, albo po prostu mam słabą umiejętność yy, płynnego mówienia. Bez, bez żadnego zacinania się i tak dalej. Chociaż staram się nad tym ostatnio pracować i zauważyłem, że wychodzi mi to w miarę coraz lepiej dzięki właśnie YouTube'owi. To jest najlepszy sposób właśnie, jeżeli chodzi o nagrywanie odcinków do ćwiczenia właśnie płynności języka. Yy, dobra, mamy stronę dziennika. Yy, Przesiąknięte krwią strona wyrwana z dziennika pięć na sześć. Wszyscy odeszli, padli ofiarą złowrogiej transformacji. Ich gnijące łuski przeistoczyły się w miękkie, wrażliwe mięso. Udusili się powoli, pozbawieni swoich skrzeli. Najgorsze były ich oczy, bliskie, yy, blisko osadzone, łypiące na świat przez mięsiste otwory. Drże na samą myśl o tym, jak przerażające, przerażające ciepło i plugawa była ich krew, gdy yy, spłukałem nią swoje szpony. Prawie zwymiotowałem, oby śmierć miłosiernie się nad nami ulitowała. U, to jest ciekawa strona z dziennika. Czyżbyśmy mieli mm, pierwszą stronę z dziennika jakby z takiej perspektywy potwora, który tutaj był?
The match is struck. A blazing star is born.
Kurwa, to by było w miarę ciekawe. Chyba że tak naprawdę te, jakby można powiedzieć nazwać te rybo, ci ryboludzie, to nie są tak naprawdę tacy zwyczajni, nie wiem, ryboludzie, których stworzyli albo stworzyły te, nie wiem, złe demony albo te bóstwa, które tutaj istnieją, tylko tak naprawdę mogliby to być przeistoczeni yy, mieszkańcy tego Hamletu, którzy ulegli, nie wiem, kurwa, unik, unik, siłą spaczenia. Przez to zamienili się właśnie w tych ryboludzi. Też by było ciekawe. Yy, czyli ta strona, ten, ten, tak jakby to, to opowiadanie, które możemy zabrać z tych właśnie stron z dziennika, będzie w miarę ciekawe. Nie pamiętam, czy mamy jeszcze z tej serii właśnie tego przesiąkniętego krwią stron z dziennika jakieś inne fragmenty. Jeżeli tak, to bardzo fajnie, bardzo by mi zależało, żeby sobie to skompletować. Później to przeczytać, bo to by mogła być ciekawa historia, która by nam troszeczkę rozwinęło, rozwinęło, rozwinęła. Dobra, ten pan już jest trupem, tylko jeszcze o tym nie wie. Ty się ulecz. W sumie. Tego pana. O, doskonale.
Executed with impunity.
No to już y, praktycznie wszyscy nie żyją. To się uleczymy trochę. Dwójka, dwójka, ale spoko.
A death by inches.
Hmm, złoto i kamyki. Yy... Nie, nie będę brał pieniędzy. Jebać to. Pułapka, zajebiście.
Watch your step.
Krwawienie. Wchodzimy dalej. Pójdziemy tutaj, tutaj. No, kolejna walka. To łopatą można otworzyć chyba, z tego co pamiętam. Spoko, akurat mamy łopaty. Dużo łopat nigdy nie chcę wyrzucać, bo zawsze się boję, że natrafię na właśnie przeszkodę, którą będę musiał później rękami pokonywać. A to nie jest zbyt przyjemne. Mm, fala stresu, fala stresu. Dawaj tego.
Begone, fiend.
O, doskonale.
Mm, teraz ten pan. A weź go przyciągnij.
A decisive pummeling.
osiem. Super. Yy, morskie cięcie znowu. siedem. Dobra, jebać to. Harpun. Pu, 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 pu. A muszę powiedzieć, moi drodzy, że ostatnio gdzieś czytałem właśnie, nie wiem, przeglądałem jakiś forum, albo to filmik mi się na YouTubie właśnie trafił yy, i gdzieś tam gościu wrzucał screeny z forum ogólnie, yy, jeżeli chodzi o Darkest Dungeon. I tam właśnie coś typowe się żalili, że o ja pierdolę, kurwa nie trafiłem. O ja pierdolę, jaka ta gra jest trudna, jaka to jest niesprawiedliwe, coś tam, coś tam, że to jest trudniejsze niż Dark Souls, coś w tym stylu, albo tak dalej. I tak sobie szczerze patrzyłem na to i mówię, wy kurwa chyba ludzie naprawdę nigdy w Dark Souls nie graliście. Serio, ja mam, ja przeszedłem cały Dark Souls jedynkę, pamiętam, i teraz no, mam tą dwójkę przechodzić, ale coś na razie się nie mogę do tego zabrać, ponieważ gra mnie trochę męczy. Ale y, muszę powiedzieć, że ta gra jest w porównaniu do Dark Souls, w mojej opinii oczywiście, mega przyjemna.
Seize this momentum.
I mega fajnie się w to gra.
Push on to the task's end.
Nie jest na pewno aż taka mega trudna, jak ci ludzie tam się żalili na tym forum, bo yy, serio, ale kurwa, jakie tam lamenty świętokrzyskie <laughs> leciały po prostu, że ojej, jaka ta gra trudna, jakie tam... No masakra, masakra. Naprawdę, jeżeli chodzi o... Tak, o, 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 tajną salę nam znalazło, czyli na pewno tam pójdziemy, bo tam będzie coś zajebistego. Yy... Co dostałeś, kurwo? Strach przed zatoką, o ja pierdolę. To się na pewno przyda w tym momencie. Dobra, przynajmniej to ci stresu trochę zbije. No ale widzicie, tutaj byśmy mieli przeszkodę i tu byśmy mieli przeszkodę. Dobra, yy, idziemy tutaj na pewno. Mm, bo tam jest tajna sala, ja chcę na tysiąc procent ją sobie zbadać. Yy, tak, weź tą pochodnię.
A handsome reward for a task well performed.
Yy, gdzie ona teraz będzie? Bo to trzeba patrzeć na mapę i jak już jest tutaj, to trzeba kliknąć w tam w, tle, w tło. O, jest. Starożytny artefakt. Serio? <laughs> Się kurwa podjarałem. Gównem tak naprawdę. Dobra, nieważne. Liczyłem, że to będzie coś naprawdę fajnego, nie wiem, jakiś kurwa mega, mega, coś mega drogiego, albo coś w tym stylu, a to taki syf. Oj, no bywa i tak, bywa i tak. Trudno. O, znowu? Kurwa, denerwuje mnie ta twoja ciekawość. Trzeba ci to zlikwidować, bo to już zaczyna, widzę się, będzie irytujące, jeżeli chodzi o dalszą, dalszą rozgrywkę. Ja się dobrze, ja się cieszę, że tak naprawdę i, jeżeli chodzi o takie gówno, gdzie jak wepniesz pochodnie, to demon przywołuje, to dobrze, że on na razie tego jeszcze nie zaczął badać, to już by była totalny przejebane, jakby on mi tego mega silnego demona przyzwał.
Another mariner, another misfortune. A spark without kindling is a goal without hope.
Yy... A weźcie sobie to, co mi tam szkodzi. Stresu wam nie będę musiał za bardzo zbijać. Dobra, i teraz tak. Yy...
Tak, to weź na pewno. Ty co masz? To nie. To też nie. Tego nie potrzebuję. Ty weź sobie to na pewno. Yy... Dobra, i weź sobie to. Coś mi jeszcze zostało? Opatrunek. To nie, dobra, odpocznijcie sobie. No, dobra.
As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear.
Dostaliśmy od razu zwiat. O, tutaj będzie jeszcze jedna walka i można od razu iść na bossa. No kurwo. Jaki ten typo jest irytujący. To ja nie wierzę po prostu. <laughs> Jak to wkurwia. Niemiłosiernie, że on wszystko musi sprawdzić. To jest ciekawość, tak? Nie, nie, nie ty. Ty masz kleptomanię? Nie, myślałem, że kleptomania to jest kurza ślepota. Ciekawość. Yy, no, to trzeba ci na pewno usunąć. I ten strach przed zatoką też mi ci usunął. To na pewno pójdzie do usunięcia, jeżeli chodzi o yy, następne osoby, które pójdą do leczenia jakichś złych nawyków. O kurwa. Dobra, tego pana i tego pana w pierwszej kolejności na pewno. Yy, tak, ci będą... Ci zda... <laughs> Dobra, weź spróbuj. O, super, zrobiłeś go, doskonale. I teraz tak. Yy... Pa, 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 pa. Dobra, daj tak. Nic innego u ciebie w sumie takiego nie widzę. A ty spróbuj, no, uda ci się go zabić? A, pięknie. Doskonale, świetne to było. Ten pewnie teraz rzuci na niego ochronę tarczą, więc będziemy musieli teraz bić się z nim. No, jak myślałem. Yy, I ty dostaniesz bonus do ochrony dwadzieścia pięć procent. To jest bardzo uciążliwe, bardzo nieprzyjemne. Dobra, łyknij sobie to. Ta walka trochę potrwa. Yy, czy ty coś możesz robić? Ty naprawdę nic nie możesz zrobić, to rzuć to. Skoro nic nie możesz zrobić. Yy, tak, i na niego nakładaj krwawienie, bo krwawienie mu będzie też dużo biło. O, odporność. No trudno. A jakbyś tak zrobił? A, świetnie. No to jednego mamy już z głowy. Hmm, krwawienie weszło. Dawaj kilofem go. O, osiem, pięknie. Doskonale, świetne obrażenia. Kurwa, nie tego.
Sedated.
O ja, ale ja dzisiaj gałganie po prostu. To jest masakra. Moje gałganiarstwo dzisiaj nie zna granic. No i dobra, tego pani nie skończyć. O, świetnie. Mm, artefakt. A tego, tego nie chcę, to gówno jest.
A trifling victory, but a victory nonetheless.
Pułapka. Krwawienie.
No i dobra, jedziemy do ostatniej sali z bossem. Wy macie jeszcze bonusy z tego co widzę. Super. I jeszcze sobie wodę święconą, e, święconą łykniecie przed wejściem na pewno.
In radiance may we find victory.
Walka jeszcze jedna. No też im zaskoczenie weszło, super. Ciekawe, czy na bossa może wyjść zaskoczenie, tak mnie ciekawi. To by było w miarę fajne. Jeżeli takie zaskoczenie rzeczywiście by wlazło na bossa. Dycha i tak dalej, dobra. To teraz jeszcze tak. Świetnie. Okej, super. I ty, mój drogi, walisz tak. Super. Doskonale. Gardłowy chwyt. Eee. W dupie z to. Eee, ulecz go. Będą mieli full H P w sumie, jeżeli pójdą na bossa, chociaż nie. Świetnie.
Masterfully executed.
Doszła ci to? Aha, ale to na dwie rundy tylko. E, to tam w dupie z tą. O! O, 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 o.
This expedition at least promises success.
O, to jest bardzo fajne. To mi się bardzo podoba. I ja bym sobie na pewno to chciał wziąć.
The way is lit, the path is clear. We require only the strength to follow it.
I ja sobie to wezmę za wodę święconą. Super. Myk. Kurwa, mogę w sumie mm, coś jeszcze zostawić. A jak wam to schodzi? Trzy rundy. Kurwa. Ale zjebałem chyba. No, zjebałem po całości. Jedna runda. No ja pierdolę. O. No to jest coś. Dobra, nieważne. A, szkoda, bo zgałganiłem. To się od razu przed salą powinno pić. A, trudno już w dupie z tym.
The aquatic devils have remade the poor girl in their image.
Mamy syrenę.
She is their queen and their slave.
Doskonale. Czyli mamy tutaj tą jebaną yy, syrenę. Ja nie pamiętam, co ona robiła. Ona sobie chyba jedną postać od nas z drużyny brała i przeciągała na swoją stronę, żeby ona przez jedną rundę z, z nami walczyła. Dobrze mówię? Tak. Czyli Sykona sobie weźmie. O, unik. No, doskonale. Dobra, rzuć sobie boosta. Na pewno. Okej. Yy, wysokie fale. O! Przyzywa też sobie minionów. To tego nie pamiętam już. Dobra. Yy, tego pana chcę na pewno zniszczyć, bo on będzie bardzo kłopotliwy. Yy, dobra, ty rzuć na nią to, bo mi zależy, żeby krwawienie na nią nakładać też. Yy, weźmiesz to, weźmiesz kultystę. Dobra, weź go sobie. No, właśnie pójdzie do, do niej. Czwórkę tylko. E. Nie jest tak źle. Pod ciśnieniem. Stres. Okej.
Dziewięć. Kurwa, no. Jebany. A tak się, a tak się bałem, że on to rzuci właśnie. Ale dobra, już trudno. Woda jest teraz mym domem. Ucisk demona. Kurwa, no. Wziął ją, szmaciarz przyciągnął. Wypierdalaj do tyłu, Sikon. No bez różnicy na kogo rzucę, on i tak przejmie obrażenia za nią. A kiedy on przyjdzie tak w ogóle do mnie, bo nie pamiętam. Pożarcie, Jezu. Krwawienie? Odporność weszła, super. Dobra, y, walnij tym. Super. Ten pan powinien już być trupem. Z tego co widzę. Trzy. Jeszcze jedno. Kurwa no. Ajajaj. Dobra, nieważne. Ty. O, dobra, wróciłeś w końcu. Yy... Walnij tak. dwanaście. Kurwa, na niego. Na, na nią to powinno iść, nie na niego. Kurwa, jego mać. Dobra, fokusujcie ją na full H P, znaczy na fullu po prostu. dwanaście, super. Jeszcze, jeszcze, jeszcze ją bić trzeba. Bij, napierdalaj. osiemnaście, doskonale. Jeszcze, jeszcze. trzydzieści sześć H P zostało. Eee, to już zaraz. O, Sikona sobie wzięła. To Sikon nas teraz zostawił. Dobra, dobra. Kilofem w facjatę. <laughs> Sikon, jak ty mogłaś tym diaksowym kilofem mi pierdolić? Znaczy nie mi, tylko temu typowi, Seliemu, czy jak on tam ma. Dobra, ja się nawet już nie będę leczył, pierdolę to. Chyba że znowu se przyjdzie. Przyzwie kogoś. Nie. E, to pójdzie łatwo. Łatwy to będzie boss w sumie do pokonania, bez żadnych jakichś takich większych wysiłków. E, wysokie fale, ty przyzwiesz, tak? Tak, przyzwałeś se, ale to już pójdzie bez raczej większych problemów. Eee, nie, no tego bij. Nie będziemy Sikona bić. No, super. Wybaczcie, przyjaciele. Dobra, Sikon, weź ją zajeb. Kurwa, Sikon, jak ty mogłaś to zrobić? Dobra, ona już nie żyje. Super.
Hideous matriarch, vile queen of the aquatic depths.
O.
She has no place in a sane world.
Mm. Dobra, ja bym sobie to na pewno te obydwa artefakty wziął. O tak, doskonale. No i możemy wrócić sobie do spokojnie do osady. No, wyprawa poszła udana. Była bardzo przyjemna i bardzo łatwa i dostaliśmy bardzo fajny artefakt. O, i dostaliśmy też trzydzieści dwa herby, więc fajnie. Mm, o, ty dostałeś chorobę, zajebiście. No i wszyscy mają już trzeci level. Gorączka plamista, trzeba usunąć. To na pewno. To też na pewno. Yy, to tam knieje. Okej.
Aha. Spoko. Nie wiem za bardzo, jak to działa u tego trendowatego ta cecha, ale zobaczymy zaraz. Yy, o sześć więcej rekrutów niż zwykle.
Women and men, soldiers and outlaws, fools and corpses.
A znowu dostaliśmy to.
All will find their way to us now that the road is clear.
Yy... Trendowatego chcę.
This man understands that adversity and existence are one and the same.
Yy, według levelu. Trendowatego chcę. Rozrzut. Yy, wezmę sobie tego. No, tak myślę będzie.
Elusive, evasive, persistent.
Okej, okej, okej.
Righteous traits for a rogue.
Yy, I jeszcze sobie zanim skończymy odcinek, ja muszę te trinkety w ogóle posprzedawać, bo ja mam tego od cholery z tego co widzę. I dużo mi się też powtarza. Chyba. Znaczy może nie dużo, ale trochę muszę sobie posprzedawać, bo na przykład niektórych w ogóle nie używam. No ale dobra, yy, teraz tak. Ty, panie, idź się leczyć z tego tężca, ty się idź leczyć z gorączki, Sikon się idź leczyć z kleptomanii, a ty, mój drogi, z tego się ulecz na pewno. Tak mnie to wkurwia niesamowicie. Eee... Biblioteka szpitalna. Aha, dobra. Mm, Okej, to wszystko. Coś tam się pojawiło może, jeżeli chodzi o... O, pojawił nam się boss, ale to już był nekromanta, z tego co pamiętam. Tak, już był. W ogóle nam na abominacji właśnie nie daje nigdzie, z tego co widzę. Ja bym chciał sobie wziąć przynajmniej jedną abominację, bo jest to bardzo fajna postać, uważam. A w ogóle nam od początku gry chyba ani razu abominacji właśnie nie dało. Dobra, dziękuję bardzo serdecznie wszystkim za oglądanie. Jeżeli film wam się spodobał, <laughs> polecam zostawić jakiś miły komentarz, udostępnić gdziekolwiek, albo dać łapkę w górę, będzie mi na pewno bardzo miło. I do zobaczenia w kolejnym odcinku z Darkest Dungeon. Pa, pa!